Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jan Chrzciciel stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za Nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni powiedzieli do Niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka. I tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swojego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. I przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nie jest moim celem krytyka kogokolwiek, bo uważam, że krytyka jest w ogóle niepotrzebna i, przepraszam, krytykanstwo jest niepotrzebne i jest złem. Celem moim jest pomoc w zyskaniu pewnego daru. Każdy chrześcijanin, każdy, jeżeli jest chrześcijaninem, to ma dar rozeznawania duchów. Każdy. Jeżeli jesteś chrześcijaninem, to patrzysz na rzeczywistość i widzisz, gdzie siedzą demony, a gdzie jest Bóg. Na tym polega egzorcyzmowanie. Każdy chrześcijanin jest egzorcystą. Bo egzorcyzm, bracia i siostry, to nie jest to coś, ten taki rytuał, wiecie, jak w Hollywoodzie pokazują, że tam jakiegoś demona się wyrzuca. Tak, to jest egzorcyzm, ale egzorcyzm jest czymś o wiele więcej. Egzorcyzm dokonuje każdy chrześcijanin, który przychodzi, patrzy na coś, ocenia i mówi: przepraszam bardzo, ale to nie jest z Boga. To jest zło. Od tego trzeba się odwrócić.
Dlaczego to mówię? Bo to jest w tych czytaniach. Zobaczcie, stoi sobie stary nauczyciel, Jan Chrzciciel, i przychodzi Chrystus. I ci uczniowie, którzy do tej pory byli z Chrystusem, z Janem Chrzcicielem, odwracają się od Niego plecami i idą za Jezusem, mówią, tego starego nauczyciela już nie chcemy słuchać, bo znaleźliśmy, że słowo życia, słowo dobra, że światło jest przy tym człowieku. Chrześcijanin to jest ktoś, kto odbył taką drogę. Ktoś, kto w pewnym momencie swojego życia doszedł do wniosku, że ja się odwracam od zła, że ja pewnych nauczycieli, pewnych kłamców przestaję słuchać. Odwracam się od nich plecami i idę tam, gdzie jest słowo życia, gdzie jest ratunek, gdzie jest dobro, gdzie jest prawdziwa miłość. Jeżeli nie dokonało się coś takiego w tobie, taka rzeczywistość paschalna, to znaczy, że jesteś jeszcze w pewnej drodze. Większość, ogromna ilość ludzi to są ludzie, którzy nigdy nie usłyszeli słowa o Abrahamie. Jakiego słowa? Abrahamie, wyjdź z twojej ziemi. Z tej ziemi, czyli z tego sposobu życia, z tego sposobu myślenia, z tego sposobu przeżywania rzeczywistości, jaki miałeś, który nie jest Bożym sposobem przeżywania siebie, swoich dzieci, Kościoła. I idź, posyłam cię w pewną drogę. Zobaczcie, o tym mówi ta Ewangelia. Oni ruszyli w drogę. Dzisiaj jest cała masa, cała masa nauczycieli, wieszczów. Wiecie, mamy 100 tysięcy dzisiaj, nie wiem, youtuberów, influencerów, czego chcecie, ludzi, którzy cię uczą, co jest dobre, a co złe, co jest piękne, co jest niepiękne, co jest okej, a co nie jest okej. Chrześcijanin to jest ten, kto rozeznaje, kto patrzy i mówi, przepraszam, ale ten człowiek nie przemawia w imieniu Boga. Ten człowiek mówi mi kłamstwa. Mówią ci kłamstwa, ludzie, którzy ci mówią, że twoje życie zależy od twoich pieniędzy. Takimi nauczycielami na przykład dla dzieci są ich rówieśnicy, którzy, ja znam sytuacje, w których dzieci przeżywają katorgi, bo nie mają markowych ciuchów. Przychodzisz do szkoły i cię lustrują, za ile pieniędzy jesteś ubrany. Jeżeli nie masz butów, które kosztują 400, już jesteś hejtowany. To są ci nauczyciele.
Którzy każą ci tańczyć. Przychodzisz do pracy i ludzie patrzą, jaki ty masz samochód. I już jesteś hejtowany, już jesteś nieprzyjęty, wykluczony. Już nie jesteś w pewnej grupie. Przychodzisz do pracy i masz fryzurę nie taką. Byłem w szoku. Się okazało, że można nie dostać pracy w pewnych środowiskach, bo masz fryzurę nie taką. Nieważne, że masz wiedzę, że masz umiejętności, że jesteś dobrym człowiekiem, że jesteś pracowity. Masz fryzurę, chłopie, nie taką. Taka jest rzeczywistość. Taka jest prawda. W takich czasach żyjemy. I to są ci nauczyciele kłamstwa, którzy tak żyjemy. Chrześcijanin to jest ten, kto rozeznał, że taki sposób funkcjonowania, sposób myślenia, on egzorcyzmuje tę rzeczywistość. On mówi, nie, to nie jest z Boga, ja nie będę tak żył. Ja nie mam zamiaru tak żyć. O tym opowiada cała liturgia słowa dzisiaj. Mamy młodego Samuela, gościa, który śpi. I ktoś do niego mówi i zobaczcie, on nie wie, że to mówi Bóg. On w ogóle nie czai bazy, ten chłopak, że to do niego mówi Bóg. Poznasz, że jesteś podobnym człowiekiem. Jeżeli ludziom się, zobaczcie, dzisiaj zwraca uwagę, próbuje im się mówić, że robisz coś złego, ale ludzie reagują tak histerycznie. Jak on śmiał tak do mnie powiedzieć? Jak on śmiał się tak do mnie odezwać? Nie, ja nie chcę tego słuchać. Ja nie chcę tego słuchać. Ja nie będę tego słuchał. Ludzie tak reagują. To znaczy, że dotknąłeś pewnego starego człowieka, pewnej śmierci, która żyje w nim. Człowiek zobaczył trochę światła. Dlaczego? Bo się przykleił do starych nauczycieli, którzy go uczą pewnego kłamstwa. I zobaczcie, Samuel musiał być wołany przez Boga 3 razy. Bo go Bóg budził z tego letargu. I dopiero potrzebował Helego, nauczyciela. Bóg nam daje Helego, daje nam Kościół, który mówi: idź ty, człowieku, zamknij się w pokoju, w ciszy. Potem mówi do ciebie Bóg. Jeżeli ktoś dzisiaj zwraca ci uwagę, próbuje cię korygować, to być może mówi to do ciebie Bóg. Przez twoją żonę może mówić Bóg. Przez twojego męża, tak bardzo zmęczonego, może mówić Bóg.
Dzieci, młodzież, przez waszych rodziców może mówić Bóg. A czasami nawet przez księży może mówić Bóg. Uwaga, to jest możliwe. I ten Samuel musi wykonać pewną duchową drogę. Musi nastawić uszy. I to robi chrześcijanin. Zobaczcie, bo Bóg chce być numer jeden w twoim życiu i w twoim sercu. Numer jeden. I dlatego, że chce być numer jeden, mówi bardzo cicho. Będzie mówił bardzo cicho. Dlaczego? Bo jeżeli ty chcesz usłyszeć kogoś, kto mówi bardzo cicho, jeżeli ci zależy, to będziesz bardzo mocno nastawiał uszy. A on będzie wtedy mówił jeszcze ciszej. I co będziesz robił? Będziesz uciszał wszystkich, którzy gadają głośno. Będziesz zamykał im usta, nie pozwalał im mówić. Na przykład, jeżeli by się tu wszyscy gadali, a ja bym chciał usłyszeć, co mówi Kasia, to bym powiedział: Ela cicho, Marcin cicho, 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 Kasiu mów. To robi chrześcijanin. On ucisza demony, on zamyka im usta. On się odwraca plecami do fałszywych nauczycieli i idzie tam, gdzie jest prawda. Tak to działa w Kościele. Jeżeli w Kościele rozeznajemy, że na przykład przez Krzysztofa mówi Duch Święty, to się wszyscy dostrajamy do Krzysztofa. A jeżeli się okaże, że jutro przez Basię mówi Duch Święty, to się wszyscy nagle dostrajamy do Basi. I może być tak, że ja osobiście, tak po ludzku, nie wiem, Krzysztofa niespecjalnie lubię. O, my tam się nie wiem. No, chemii nie ma. Przepraszam. <laughs> Może złe porównanie. No ale kumacie, o co chodzi, nie? Że na przykład bardziej się dogaduję, nie wiem, z Marcinem, ze Staszkiem. Ale jeżeli ja rozeznaję, że przez Krzysztofa mówi Duch Święty, że ja się odwracam od mojego kumpla, on może zostać dalej moim kumplem, ale idę za tym, przez kogo mówi Bóg. Rozumiecie? To jest chrześcijanin. Nie uczucia są na pierwszym miejscu. Nie moje upodobania, tylko tam, gdzie mówi Bóg. Ta Ewangelia opisuje właśnie tą duchową drogę. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, fundamentalna, najważniejsza. I tym skończę. Mam nadzieję.
Zobaczcie, jakim nauczycielem jest Jezus Chrystus. Wszyscy ci nauczyciele, którzy nas nauczają, oni nam mówią pewne rzeczy. Róbcie tak, żyj tak, tańcz tak. Chrystus też nam mówi. Tylko że Jan Chrzciciel pokazuje na niego, na nauczyciela i mówi, to jest baranek Boży. Ten nauczyciel dał się zabić za ciebie. On, żeby móc ciebie w ogóle nauczać, najpierw dał se, przepraszam za stwierdzenie, obić twarz. Dał se wybić wszystkie zęby. Dał się rozebrać do naga. Dał się sponiewierać, stłuc, napluć sobie w twarz, pozwolił i zginął. To jest twój nauczyciel, który oddał za ciebie życie. Oddał życie. Za uczniów. Takiego mamy nauczyciela. Nie jest kimś, kto występuje w internecie i zbiera za to kasę. Chrześcijanin jest w bardzo dobrej pozycji, w bardzo dobrym momencie, bo on ma takiego nauczyciela. Mój nauczyciel nie stawia mi ocen. Nie mam żadnego indeksu. Mój nauczyciel oddał za mnie życie. Jeszcze jedno mi się przypomniało. Jest taki demon, który nakazuje nam się porównywać. Jak się zaczynasz porównywać do kogokolwiek, że ten jest szczuplejszy i ładniejszy, albo że tamta jest bogatsza, albo że ten ładniej mówi, a tamta lepiej gra, a ten lepiej odgarnia śnieg, to zawsze jest demon. Bo demon ciebie będzie wpakowywał w coś takiego, żebyś się porównywał. Jak się porównujesz, to zawsze znajdziesz kogoś lepszego albo gorszego od siebie. I zawsze efekt jest taki, że albo popadniesz w pychę i lekceważenie drugiego człowieka, patrzenie na niego z góry, albo wpadniesz w zgorzknienie, w smutek, w deprechę. Taki jest efekt porównywania się. Dlatego święty Paweł mówi, chwalcie Boga w waszym ciele, w twoim ciele, w tej rzeczywistości, którą masz, nie w tej rzeczywistości, do której się porównujesz, którą byś chciał mieć, którą byś chciał osiągnąć. Bo Chrystus nie jest tam, gdzie są twoje marzenia, ale Chrystus jest tu, gdzie jesteś teraz, w tym ciele. Chwal Boga w tym ciele.
To jest najprostszy sposób rozeznania demona. Jak zaczynasz się porównywać. Tak robią dzieci. Ja nie mam markowych ciuchów, czyli porównałem się do tego, który ma, czyli on jest lepszy. I co robią dzieci? Wywierają presję na swoich rodzicach. Co robią rodzice? Zaczynają toczyć wojnę z tymi dziećmi. I zaczyna się wojna w domu. Zobaczcie, jak demon fantastycznie działa, jest geniuszem w tej walce. Co trzeba zrobić? Przestać żebrać o miłość tych rówieśników. Trzeba uczyć dzieci przestać żebrać o miłość. Chcesz rozeznać duchy, demony? Zapytaj się, o czyją miłość żebrzesz, przepraszam, polonijskiej. O czyją miłość żebrzesz i w jaki sposób? Jeżeli żebrzesz o miłość, to jest robota demona. Egzorcyzmuj go. Powiedz to w sercu. To jest złe. Ja nie chcę tak żyć. Ja nie chcę tańczyć w taki sposób. To jest złe. Wtedy życie staje się prostsze. I Duch Święty zaczyna układać twoje drogi. Dobra, zaczynam za dużo gadać. Zachęcam was do tego, módlcie się do Ducha Świętego. Wołajcie o to. Proście Go o tę wolność w Chrystusie Jezusie.